Cześć, jestem Radosław, jestem typem maczo i dzisiaj chciałbym się Państwu pochwalić swoimi noworocznymi postanowieniami. Żadnych głupot w tym roku! <laughs> Haha, takie jest moje postanowienie. Od teraz będę zajmował się tylko poważnymi rzeczami. Więc na początek wywaliłem wszystkie książki w ogóle z chałupy, bo nie dość, że zajmowały tyle miejsca, to jeszcze mi taki bajzel we łbie robiły, że już tego nie wytrzymałem. I tym sposobem mam dużo więcej czasu na wysyłanie kuponów na przykład. No i jeden dzisiaj taki wyślę. Nowy rok, ale my skorzystamy ze starej bukmacherskiej zasady. Nie obstawiamy drużyn, którym kibicujemy i nie obstawiamy dyscyplin, na których się znamy. No to ja się bierę za sporty walki, bo ze sportu walki to ja tylko MMA lubię i to tylko w wydaniu gruzińskim. Klatka gruzińska jest na zewnątrz. Tam nie ma dachu i najlepsze walki to są wtedy, kiedy pada deszcz.
აი ძალიან სხლტის ფეხი.
ეს საკმაოდ უშლით მებრძოლებს ხელს.
ნამდვილად მაგრად უშლით ხელს. მოარტყა, მოარტყა, მოარტყა.
No ale niestety gruzińskie MMA akurat pauzuje. No więc postawimy sobie na coś, co odbywa się w Polsce. Ibrahim Chujżiwajew, jakoś tak się nazywa chyba, to na niego postawię. Chociaż w sumie to wydawało mi się, że to Gruzin jest, a jak dokładniej sprawdziłem, to się okazało, że to Czeczen. To ja w takim razie stawiam, że on przegra. Z Tomaszem Narkunem przegra. Tomasz Narkun 1. A teraz pora na tenis i to w wydaniu kobiecym. A na kobiecym tenisie to ja się znam mniej więcej tak, jak na podrywaniu facetów. No, czyli tak średnio się znam generalnie. Ale jedna taka tenisistka mi ostatnio wpadła w oko, że ho, ho. Zobaczcie tylko, jak ostatnio serwowała. Pierwszy serwis, siateczka. Drugi serwis, siateczka. Trzeci serwis, pizdu. No jakbym siebie oglądał, no. Ta pani nazywa się Aryna Sabalenka, jakoś tak, jest Białorusinką i w tym meczu popełniła jeszcze więcej podwójnych błędów serwisowych niż ja ostatnio odmówiłem podwójnych piw. Ale wiecie, co jest najpiękniejsze? Że ja i ona znaleźliśmy rozwiązanie naszych sytuacji. Ja, aby uniknąć podwójnego piwa, zacząłem pić mleko, a ona, żeby uniknąć podwójnych błędów serwisowych, to zastosowała inną technikę. Tak zwany styl podjajeczny.
No jak się sprawdził? No mniej więcej tak jak mi. No ja się tym mlekiem tak nie za specjalnie nagrzmociłem. No ona tym serwisem tak nie za specjalnie ten mecz wygrała. A że kobieta zmienną jest, a zaraz rusza Australian Open, no to chyba warto postawić, że ta pani ten Australian Open wygra. Jest nawet taki specjalny zakład. Aż zerknę, że Aryna Sabalenka po wygranej w turnieju singla kobiet w swoim przemówieniu wyrazi poparcie dla działań politycznych prezydenta Białorusi. <laughs> Kurs na to jest 60 razy stawka, no to sru. Nie no dobra, bez przegięć, nie będę na to stawiał, ale postawię na coś równie kontrowersyjnego, ale nie będzie to tenis, będzie to piłka nożna. Ja postawię kontrowersyjnie, że Juventus opitoli Udinese. A co? Juventus 1. Miałem stawiać w tym roku na inne drużyny Ligi Włoskiej, ale ostatnio podczas Wigilii mój kot ludzkim głosem przemówił. I wiecie, co on powiedział?
Napoli, Napoli, kupon ci spierdoli!
A jak już jesteśmy przy piłeczce, to ostatnio w Anglii było takie meczycho, że ho ho. Niska liga, niski wynik, bo tylko jeden gol padł w tym meczu. No ale jaki? A później zaczęły się emocje jeszcze większe niż na grzybach. Najpierw zawodnicy się pobili. Całym stadem się pobili na początek, ale później przeszli do zajęć w tak zwanych podgrupach. To był element zapasów, a tu drobna pomyłka dyscypliny, no prawie jak u Marcina Najmana. No panie sędzio, ja przecież nic nie zrobiłem. Tak się dzieje teraz w Anglii, to ja na ligę angielską postawię. Manchester City gra teraz z Chelsea i ja postawię, że Manchester City to wygra. Manchester City 1. No i tyle meczów na tym kuponie wystarczy, no bo w nowym roku trzeba te kupony odchudzać, a nie pogrubiać. Tak, odchudzanie to jest moje kolejne noworoczne postanowienie. No oczywiście odchudzanie kuponów, no bo z siebie to ja przecież nie będę jeszcze większego patyka robił. Dziękuję za uwagę.